Zaczynasz się zmieniać, a bliscy cię krytykują? To nie atak, to ich własny strach przed zmianą. Kiedy zaczynasz się zmieniać, świat nie zawsze bije ci brawo. Często się odwraca. Nie dlatego, że robisz coś źle, tylko dlatego, że stajesz się inną wersją siebie, a ludzie wokół nauczyli się kochać tę poprzednią. Twoja decyzja, by wstać z kanapy, rzuca światło na ich bezruch, a to bywa bolesne. To tak zwany normatywny nacisk grupowy, mechanizm, który sprawia, że grupy utrzymują spójność, opierając się członkom, którzy się wyłamują. Badania Matthew Hornsey z 2007 roku pokazały, że osoby odstające były oceniane gorzej, niezależnie od tego, czy miały rację. Nie walcz, tłumacz. Nie oczekuj akceptacji, buduj konsekwencje. Rozmawiaj o tym, co czujesz. Znajdź społeczność ludzi o podobnym nastawieniu. Nie odcinaj się, ale nie rezygnuj z siebie. Chcesz dowiedzieć się, jak tego dokonać? Napisz w komentarzu zasady, a wyślę Ci szczegółową informację.